A przecież może być inaczej. Gospodarstwa opiekuńcze oferują seniorom opiekę w otoczeniu przyrody i zwierząt. Profesjonalne wsparcie dla potrzebujących świadczą rodziny rolnicze w oparciu o infrastrukturę swoich gospodarstw. Organizacja pobytu w naturalnym rytmie gospodarstwa wiejskiego ma dla seniorów znaczenie terapeutyczne i integracyjne. Tutaj każdy czuje się potrzebny. Wspólnie spędzany czas, zaangażowanie w codzienne życie gospodarstwa i otoczenie serdecznością przez gospodarzy poprawiają samopoczucie, utrzymują sprawność i podnoszą jakość życia podopiecznych gospodarstw opiekuńczych. Gospodarstwa opiekuńcze. Jesień życia w rytmie natury.
Uzyskanie tych finansów. Więc możemy sobie tak pod projekt dopasować definicję rolnika, ale nie będzie to na pewno pan właściciel polskiej ziemi, sól tej ziemi, nasza tożsamość narodowa, nasza duma narodowa, nasza własność, 15 milionów hektarów ziemi uprawnej, to już nie będzie. Wczoraj była mowa o zalaniu 200 tysięcy hektarów ziemi uprawnej między innymi, że taka dyrektywa gdzieś, oczywiście tam jakieś robaczki, prawda, eko, nie eko, tak jak zalanie kopalń. Krótko mówiąc, Polska to kraj ludzi chorych i starych. Jesteśmy chorzy. To mamy słyszeć bez przerwy. To kłamstwo. Dlaczego? Tak? Ciągle pamiętajmy o najważniejszym pytaniu, dlaczego? Po prostu rolnik ma stać się salową, opiekunem. Zbankrutuje, dostaje pieniądze, ma dostać pieniądze na dom opiekuńczy w ramach swojego gospodarstwa. I to już się nazywa gospodarstwo opiekuńcze. Jakie pieniądze? Na początku w uśmiechach powiedziano, że kwota 875 zł, już teraz nie podam, który rok, na początku 3 lata temu, czy 4. 800, jeszcze to 5 zł, prawda, to jest po prostu już śmiech prosto w twarz. To jest ta kwota, którą rolnik, cały czas mówi się rolnik, to już nie jest opiekun społeczny, to jest rolnik nadal, w gospodarstwie opiekuńczym. <clears throat> Tę kwotę ma otrzymać, jeżeli bardzo się fajnie zaangażuje, a musimy pamiętać, że prowadzenie gospodarstwa opiekuńczego to nie jest praca, to jest przyjemność, to jest misja. Jeżeli rolnik na początku nie zrozumie, że to jest jego misja, to nie jest to właściwe podejście. Dlaczego? Bo muszą być wysokie warunki dla podopiecznych, lokalowe, prawda? To musi być standard. I to właśnie obserwujemy. Projekt gotowy, mija rok czasu, z czym mamy do czynienia? Z zalanymi ulicami przez rolników, z dużymi obszarami ziemi uprawnej. No, mogą być też mniejsze, tak, ale prawdopodobnie chodzi o większe, bo to są kredyty. Duże kredyty to są duże produkcje. I teraz oni mówią jasno, stoją przed bankructwem. Więc zbliżamy się do momentu kulminacyjnego, że oni będą zmuszeni, wyrwani z kontekstu, prawda, pójdą do jednej z tych wielu instytucji, nie powiązując przyczyn tego wszystkiego, do czego to zmierza, ich nakierowuje, wejdą w te układy bardzo często, jeżeli zabraknie im pewnej wyobraźni, nie będą mieli czasu, trudno mi powiedzieć, ale są bardzo bystrzy ludzie, ja to bardzo mocno chcę podkreślić, to są świetni ludzie, to są młodzi, energiczni ludzie, tak jak obserwuję ich teraz, prawda, tam na tych strajkach, na ulicach. Ja jestem dumna z takich rolników Polaków, ja podkreślam, to jest pan tej ziemi, swojej własności uprawnej. I wara od tej ziemi, chciałoby się dodać. I cóż my tu mamy do perspektywie? No przejdźmy od razu do sedna sprawy. To jest po prostu atak na te 15 milionów ziemi uprawnej, ale nie tylko. To jest rola, jaką nam przypisano, prawda? No ktoś kiedyś Afrykę linijką zrobił państwa za pomocą linijki i ołówka, to tu jest troszeczkę podobnie, bo pojawia się taki obraz, wyłania się obraz, dla mnie bynajmniej jest to bezsprzeczne, z klasyfikacji naszego kraju, jądra kontynentu europejskiego, centrum bogatego, wspaniałego, dumnego kraju, bystrego kraju, jako usługodawcy, sługi.
Ja muszę nawiązać do Zielonego Ładu, <clears throat> bo jako leśnik sam odczuwam skutki wprowadzania Zielonego Ładu także w leśnictwie. I teraz muszę powiedzieć, że generalnie chodzi o to, że Zielony Ład ma doprowadzić do tego, że do 2050 roku ma być zerowa emisja dwutlenku węgla. Dwutlenku węgla, czyli gazu życia. I tam są wszystkiego rodzaju działania. Ale to co też trzeba powiedzieć, to wszystkie te elementy, które między innymi składają się na Zielony Ład, skupiają się w agendzie 2030. I teraz nawet ci, którzy protestują przeciwko temu, że pod ich domem wyznaczono strefę płatnego parkowania, nie wiedzą, że to jest element agendy 2030. Ci, którzy protestują przeciwko strefom czystego transportu w miastach, nie wiedzą, że to jest agenda 2030.
Ci, którzy protestują przeciwko temu, żeby WHO nie przejęło roli dyktatora w sferze zdrowia, nie wiedzą, że to jest Agenda 2030. Czyli świadomość tego, że wszystko te 17 celów i 169 zadań realizowanych z zakazu Agendy 2030 powodują, że protesty są poszatkowane. I teraz wszyscy ci, którzy mają o coś pretensje, powinni mieć świadomość, że powinni zjednoczyć się w jednym proteście przeciwko Agendzie 2030 i wspierać rolników, bo rolnicy to jest tylko jeden element tej całej agendy, która ma w rzeczywistości doprowadzić do przemodelowania całego świata, podporządkowania globalistom. I dlatego ja staram się uświadamiać, że <laughs> ja zresztą miałem takie doświadczenie, że na konferencji prasowej poświęconej strefom płatnego parkowania na Pradze Południe, kiedy zabrałem głos i powiedziałem, że strefa płatnego parkowania jest tylko jedną cząsteczką tych 169 zadań realizowanych z nakazu Agendy 2030, to wszyscy się nagle ode mnie odwrócili, bo ci, którzy mówią o Agendzie 2030, są traktowani jako rozsiewacze tych takich, zabrakło mi teraz słowa. A w każdym razie nie ma tej świadomości, że dopiero kiedy te wszystkie powody do protestów się zjednoczą, to będzie dopiero potężna, właściwie można powiedzieć, rewolucyjny protest. To znaczy ja może chciałem nawiązać do tego, ponieważ ja biorę udział w protestach z kamerą, co prawda, ale również sercem po stronie jestem protestujących rolników. I muszę powiedzieć, że nie dajcie sobie narzucać tego, że te strajki mają nie być polityczne. Ja bym wręcz powiedział, one mają być polityczne, ponieważ mają wywalić pewnych polityków, którzy szkodzą. To mają być uderzenie. Teraz mam do pana pytanie. Czy widzi pan którąś z formacji politycznych, która rzeczywiście stoi po stronie rolników i daje świadectwo tego?
Nie ma takiej formacji. Trzeba jasno powiedzieć, że takiej formacji nie ma. Ja powiem, że tak patrząc od lewa do prawa, nie ma nikogo, kto by chciał zawalczyć o polskiego rolnika, kto by chciał pomóc i miałby pomysł na to. My tutaj oddolnie musimy się zacząć organizować i stworzyć pewnie jakiś nowy front, który pozwoli na to, że rolnicy będą mieli swoje przedstawicielstwo i w Polsce, i w Brukseli. W szerokim tego.
Panie przewodniczący, przykład holenderski, gdzie też rolnictwo było marginalizowane, wręcz zagrożone likwidacją ogromnej masy gospodarstw, nagle zrodził się bardzo silny ruch chłopski, który odniósł wielki sukces. 20% w wyborach. Dzisiaj jest liczącą partią, można powiedzieć. Liczę, że to, co pan powiedział, może się ziścić w Polsce, czego życzę bardzo.
To jest niezbędne, to jest konieczne, dlatego mówię, ja się cieszę, że są te ruchy oddolne, że jest bardzo dużo młodych ludzi, którzy wyszli, którzy walczą o siebie, którzy walczą o to, aby ich gospodarstwa funkcjonowały, żeby te warsztaty pracy były jak najlepsze, jak najnowocześniejsze. I wierzę w to, że jeśli uda nam się wygrać tą batalię, to nie wiem, jak ta formacja się będzie nazywała, czy ona w ogóle będzie, ale będziemy zabiegać o to, żeby to było, żeby wszystkich rolników zjednoczyć w jedno, żebyśmy byli tą jednością, żebyśmy byli tą siłą, bo to dzisiaj jest dla Polski bardzo potrzebne.
A proszę mi powiedzieć.